Jeszcze nigdy w historii Brawl Stars nie mieliśmy aż tyle darmowych prezentów w jednym Brawl Talku, ponieważ w tej aktualizacji dostaniemy aż 15 darmowych prezentów. Dzisiaj pokażę wam, co to są za prezenty, oprócz tego pokażę, jak je odebrać, więc koniecznie oglądajcie do końca, żeby żadnego z tych prezentów nie przegapić. I już na początek czas pokazać wam 4 pierwsze prezenty, które można dostać totalnie za darmo. A jest to, mordeczki, ten piękny skinek do Hanka, mega kozacki jest. Wiadomo, były lepsze, ale to jest skin do Hanka, Hank nie ma żadnych innych lepszych, więc naprawdę warto go mieć. Oprócz tego jego specjalna emotka, jego specjalny spray, no i jeszcze specjalna ikonka gracza do tego skina. Więc jeśli chcecie wygrać taki zestawik, wygrywa u mnie aż 6 osób. Czyli 6 osób z was za darmo do odebrania będzie miało ten oto fajny zestaw. I co trzeba zrobić, żeby wygrać? Po pierwsze trzeba mieć wpisany kod torii w sklepie Brawl Stars, bo ten konkurs jest tylko dla osób, które mają wpisany mój kodzik, więc szybciutko, widzowie, wbijajcie do Brawla i wpisujcie. Po drugie, trzeba zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem, ale myślę, że nie jest to trudne, więc szybciutko klikajcie. No i trzecia, ostatnia rzecz, wystarczy, mordeczki, zostawić suba na moim kanale torii i torii 2, czyli moich dwóch Brawl Starsowych kanałach. No bo tak jak mówię, wygrywa aż 6 osób, wyniki będą gdzieś koło 12-13 sierpnia, więc tym bardziej śledźcie moje obydwa kanały, no i napiszcie tutaj pod tym właśnie odcinkiem w komentarzu biorę udział, jeśli chcecie wziąć udział. Mam nadzieję, że wszystkie rzeczy zrobiliście, a ja przechodzę do kolejnych darmowych rzeczy, bo jest ich naprawdę dużo. Więc może zacznijmy sobie od star dropów, mordeczki. Otrzymamy 3 star dropy za darmo. Totalnie za darmo będą na nas czekały 3 star dropy w sklepie, tak jak to było pokazane i powiedziane na Brawl Talku. I będą one w specjalnym evencie, który chyba dopiero będzie w październiku swoją drogą, ale nie jestem pewny, kiedy dokładnie on będzie. No i wtedy, mordeczki, nie dość, że będą podwójne star dropy do zdobywania dziennie, no to jeszcze dostaniemy 3 star dropy w sklepie za darmo. I tam widziałem w pewnym momencie Brawl Talka, że pisało legendarny star drop za darmo. Czyli czyżby to był star drop, w którego jak klikniemy, to od razu nam gwarantuje legendarnego star dropa. Jeśli coś takiego by twórcy nam dali za free, to by był naprawdę mega mocny prezent, ale na razie wiemy tylko na pewno, że dostaniemy 3 darmowe star dropy, ale jakie one rzadkości będą, czy losowe, czy na przykład już wiadomo będzie przed nimi, jakie będą rzadkości, tego nie wiemy. Jak coś, to oglądajcie ten odcinek do końca, bo tutaj nie będzie tylko o darmowych rzeczach powiedziane, ale też o innych mocnych rzeczach związanych z tą nową aktualizacją, więc nie możecie tego przegapić. Ale kolejna mocna rzecz, o której muszę wam powiedzieć, jest za darmo, to oczywiście hyper doładowanie do Shelly. Totalnie za free będziecie mogli zdobyć, widzowie, to hyper doładowanie. Wszyscy my będziemy je mogli zdobyć. Jest ono bardzo ważne, jest ono bardzo OP, więc nie przegapcie tego. Jak będzie można je zdobyć? Już wam tłumaczę. Twórcy na Brawl Talku powiedzieli, że będą specjalne misje, specjalne wyzwania i tak dalej. No po prostu trzeba będzie grać w specjalnym evencie, no i wtedy bez problemu to zdobędziecie, czyli nic nie trzeba robić, nic nie trzeba kupować i tak dalej. Wystarczy po prostu grać w Brawla i to będzie bardzo proste do zdobycia, będzie trzeba powykonywać misje i tak dalej, dlatego, mordeczki, no grzechem byłoby nie zdobyć tego, kurczę, hyper doładowania, bo tak jak widzieliście w Brawl Talku, jak pewnie wiecie, jest ono naprawdę mega, mega mocne. Kolejny darmowy prezent, który myślę, że akurat znacie, bo też mówiłem o nim we wcześniejszym odcinku, ale on też jest z tego update'u, więc trzeba go jeszcze raz tutaj pokazać. Chodzi mi o tą emotkę, no ją możecie sobie odebrać, link macie jeszcze w opisie tego odcinka, postaram wam się podrzucić. Wchodzicie sobie w ten link, no i po prostu ją odbieracie, nie będę jakoś dużo o tym mówił, bo nie jest to skomplikowane, mówiłem o tym wcześniej.
Ale to jest kolejny darmowy prezent z tego Brawl Talka. No i jeszcze została jedna bardzo ważna informacja, która też jest naprawdę darmowa, z naprawdę mega mocnymi nagrodami. Chodzi tutaj, mordeczki, o konkurs TikTokerów, o którym twórcy mówili na końcu Brawl Talka i powiedzieli tam, że chyba 5 osób bodajże, albo 6, nawet już tak dokładnie nie pamiętam, zwycięży cały zestaw hyper doładowań, czyli do każdego zadymiarza, do którego aktualnie będą hyper doładowania, do Colta, tam bodajże do Spike'a, no i tak dalej, i tak dalej, będziecie mogli je dostać za darmo. Wystarczy wrzucić jakiegoś TikToka, wszystko macie wytłumaczone na Brawl Talku, no i oni wybiorą 10 bodajże losowych osób, które właśnie zdobędą totalnie na swoje konto za darmo wszystkie hyper doładowania, więc niby tutaj trzeba wziąć udział w konkursie, ale tak naprawdę do nagranie TikToka nie jest jakieś płatne czy coś, więc też można to dostać za darmo. No i tutaj mamy chyba aż 6 tych darmowych prezentów właśnie w tym konkursie, no bo tyle jest chyba tych hyper doładowań, albo nawet więcej, dlatego no mordeczki też jest to bardzo ważne. No i to są te właśnie darmowe prezenty, o których twórcy nam powiedzieli, aczkolwiek wydaje mi się, że jeszcze będzie coś za darmo, o czym nam nie mówili. Na pewno jakieś wyzwania będą, więc będą piny do zdobycia, jakieś spraye jeszcze inne i tak dalej, więc mordeczki, no to nie są na pewno wszystkie rzeczy, które zostaną dodane. Ale teraz, jak to zawsze standardowo w moich odcinkach, które wychodzą dzień po Brawl Talku, czas omówić sobie skiny i szybko wam powiem, które są według mnie najlepsze i ile one będą kosztować według mnie. No to lecimy na początek skinek Willow Scorpion, czyli ten oto kozacki skin do Willow. Ja żadnego skina do Willow nie mam i na pewno będę chciał go kupować. On kosztuje tylko najprawdopodobniej 2750 blinksów, tak słyszałem na Brawl Talku, więc mordeczki, moim zdaniem to jest mega dobra okazja do kupienia, bo zobaczcie, jakie ten skin ma fajne ataki. Serio, według mnie warto będzie go kupić i ja myślę, że się nad nim na pewno zastanowię. Następnie mamy skina Chuck Inferno. Zobaczcie, jak on się prezentuje. To jest skinek do tej nowej postaci Chucka i tutaj nie jestem pewny, bo kurczę, zapomniało mi się, sorki, jak coś to mnie poprawcie. On chyba będzie kosztował tylko 29 gemów, więc w sumie spoko, ale mi się sam Chuck, ten nowy zadymiarz, już bardzo podoba z wyglądu, więc raczej nie wiem, czy tego skina będę kupował. Musiał być chyba jakiś taki bardziej dokokszony. Później mamy skinka Raidera do Cordeliusa i szczerze ten skin jakoś bardzo mi się nie podoba. Nie jest on jakiś najlepszy, przypomina on mi w ogóle RT z wyglądu tego jego skina, więc no co mogę tutaj dużo mówić, widzowie. Jego raczej kupować nie będę, a wydaje mi się, że może on kosztować właśnie 79 gemów. Wydaje mi się, że to będzie cena, która właśnie będzie za niego. Jak on będzie kosztował drożej, to naprawdę to już będzie przesada. Później lecimy i mamy naprawdę dokokszonego skinka, jest to Edgar Mecha. Musicie przyznać co jak co, że ten skinek jest giga czadem. Mi się on bardzo podoba, ja w ogóle lubię bardzo te skiny mecha. No i on chyba będzie kosztował 299 gemów. Pewny nie jestem, ale tak mi się wydaje, więc będzie drogi, lecz będzie warto, bo on będzie chyba w całym zestawie jeszcze z emotkami i tak dalej. No ale co jak co, jego ataki, to jest niesamowity skin, w ogóle jaki on jest potężny, jaki on jest wielki. Wow, dobra, przechodzimy dalej, mamy Emz Min. Ten skinek też mi się nie podoba szczerze, on bardzo mi przypomina tego skina, który kiedyś był za 500 star pointsów właśnie do Emz. Nie jest jakoś tak bardzo zmieniony, te kolorki mi do końca tak nie pasują. No nie, jak te skiny właśnie ze szkoły mi się mega podobają, to ten do Emz akurat mi się nie podoba, lecz myślę, że on będzie kosztował właśnie 79 gemów też. Później czas na Hanka Rodeo, o nim jakoś nie będę tutaj dużo mówił, po prostu jest to skinek, którego możecie wygrać u mnie za darmo, więc jeśli chcecie, to wiecie co robić, ale nie jest on zły. Tak może na obrazku jakoś mega kozacko nie wygląda, ale podczas grania jest o wiele lepszy, no i ma fajne ataki, więc warto go będzie zdobyć, tym bardziej, że do Hanka żadnego lepszego skina nie ma. A kosztować pewnie trochę będzie, domyślam się, że może nawet kosztować 149 gemów, więc fajnie byłoby go wygrać u mnie za darmo w konkursie, co nie? Przechodzimy teraz do skina Janet Lunar, czyli tego księżycowego. Mówiłem wam, że będą księżycowe skiny, przynajmniej, że będzie jeden.
No i się sprawdziło. Patrzcie na to, mordeczki. Mamy taką piękną Janet, ona mi się strasznie podoba i chcę ją mieć. Tylko że ja do Janet mam już dużo skinów, więc nie wiem, czy ją będę kupował, ale serio, chciałbym ją bardzo mieć, bo mi się giga, giga podoba i może ona kosztować 149 gemów, takie mam przeczucie, bo jest bardzo ładnym skinkiem. Następnie przechodzimy do Maisie Marauder i z tego, co pamiętam, to jest skinek za Ligę Mocy, więc on będzie dostępny właśnie najpierw za wbicie tych winów w Lidze Mocy i dopiero później do kupienia. Będzie pewnie też drogi, no bo one kosztują chyba 149 gemów te skiny, w sensie tam za blinksy też można je kupić, więc no troszkę on będzie kosztował. Nie jest to najlepszy skinek za Ligę Mocy, ale też nie jest zły, taki średni, nie? Mamy też Mandy Hangbok i tak ona się prezentuje. To jest kolejny skinek właśnie z tego eventu księżycowego i on jest przekozacki. Muszę ją mieć, serio, tak mi się podoba ten skin, widzowie. Mam przeczucie, że on też może kosztować 149 gemów, ale jest giga, giga ładny, no i po prostu chciałbym go dostać. Następnie skinek do Pearl, czyli ten skinek z karnetu bodajże, tak, to jest skin w karnecie, który mamy. No i on jest całkiem spoko, muszę przyznać. Podoba mi się on oczywiście, jest fajny, jest lepszy niż zwykła Pearl, więc warto będzie wbijać karnet, żeby go dostać. Nie jest to najlepszy skinek z karnetu, ale jest on ładny. Mamy też drugiego skina do Pearl, jak już o tym mówimy, jest to Pearl Vintage, no i ona generalnie będzie kosztować 29 gemów. Ten skin jakoś szału nie robi, tak szczerze, ale jak za 29 gemów to nie jest zły, no wiadomo, nie ma co się spodziewać jakoś dużo po skinie za 29 gemów, więc jak za tą cenę jest spoko, ale ogólnie raczej go nie kupię. Tak jak było mówione, Lil Helper Penny dostanie remodel, ja już to wyczaiłem na jednej z grafik, gdzie twórcy dali jej czapkę, więc jak oglądaliście moje odcinki wcześniej, to wiedzieliście, że ona dostanie remodel. Ale wróćmy może do nowych skinów, bo bardzo mi się podoba Rosa Cheerleaderka. Ten skinek właśnie jest związany z tym eventem szkolnym, no i co jak co, ten skinek jest mega kozacki, ja do Rosy żadnego skina nie mam, więc będę na nią polował i możliwe, że ją kupię, chyba że będzie za droga, ale nawet 149 gemów chyba bym za nią dał. Mamy też skina Squeak Nerd, <laughs> zobaczcie, jak on wygląda, co jest? Widzicie? No mega śmieszny jest, chociaż podczas gierki aż tak dobrze już nie wygląda. Nie mówię, że jest zły, ale bardziej mi się podoba na przykład ten skinek do Rosy. No i on myślę, że będzie kosztował akurat 79 gemów ten skin do Squeaka Nerda, a 299 gemów na pewno będzie kosztował Stu Joke, czyli najlepszy skin według mnie z tego update'u, tylko niestety bardzo drogi. No kurczę, ten Stu tak śmiesznie pełza, widzowie, on ma ogon z tyłu, nie ma nóg normalnie i to tak kozacko wygląda podczas gierki, jeszcze ma takie piękne ataki. Strasznie bym go chciał mieć, ale 299 gemów to jest dużo, będę musiał się zastanowić, może wam na niego zrobię konkurs, więc zostawcie łapkę w górę, jak chcecie. Jutro i w kolejnych dniach będziecie dostawali o wiele więcej filmów właśnie tutaj z tego nowego update'u, będą sneak peeki, więc do zobaczonka, trzymajcie się, elo!